Dzień dobry. Witam ponownie. Dzisiejsza relaksacja to trening autogenny Schultza. Usiądź albo się połóż w pozycji, która dla Ciebie jest najbardziej wygodniejsza. W każdym momencie tej sesji możesz się poruszać, aby zmienić pozycję Twojego ciała, aby być bardziej wygodny, swobodny albo rozluźniony. Oddychamy swobodnie, bez kontroli. Wdychasz i wydychasz. Wdychasz i wydychasz. Jeszcze raz wdychamy i wydychamy. Jeżeli macie ochotę, możecie zamknąć oczy, jeżeli jeszcze to nie zrobione, albo zostawić otwarte. Zależy tylko od tego, co macie ochotę i od waszego nastroju. I rozluźniamy albo wyobrażamy sobie, że wszystkie mięśnie naszego ciała rozluźniają się. Od głowy do stóp albo od dołu do góry. Oddychamy swobodnie, spokojnie. Wszystko staje się mało ważne, odległe i obojętne. Myśli mogą przychodzić, odchodzić. Niech odchodzą spokojnie tak, jak przyszły. Bez wysiłku.
Z każdym wydechem wszystko, co nieprzydatne, odchodzi, odpływa. Pokój wpływa z każdym naszym oddechem do całego ciała, do każdej części ciała, do mięśni, do każdych organów. Z każdym wdechem głęboki spokój nas ogarnia. Cisza, głęboka cisza ogarnia całe nasze ciało. Zwróćmy teraz uwagę na naszą prawą rękę. Prawa ręka staje się cięższa, coraz cięższa. Jest bardzo ciężka. Jest tak ciężka, że nie mogę jej unieść. Oddychamy lekko, miarowo i swobodnie. Zwróćmy uwagę teraz na naszą lewą rękę. Mięśnie naszej lewej ręki rozluźniają się. I lewa ręka staje się cięższa, coraz cięższa. Jest bardzo ciężka. Jest tak ciężka, że nie mogę jej unieść.
Oddychamy lekko, miarowo i swobodnie. I w rytmie naszego oddechu całe ciało staje się coraz bardziej cięższe, rozluźnione. Nasze palce swobodnie odpoczywają. Nasze dłonie są rozluźnione, nadgarstki swobodne. Przedramiona są ciężkie i rozluźnione. Łokcie są swobodne. Ramiona pozwalają obu rękom na swobodę i na bezwładność. Teraz koncentrujemy się na naszą prawą nogę. I prawa noga staje się cięższa, coraz cięższa. Jest bardzo ciężka. Jest tak ciężka, że nie mogę jej unieść. Oddychamy swobodnie. Wdech i wydech.
Interesujemy się teraz naszą lewą nogą. Lewa noga rozluźnia wszystkie swoje mięśnie i staje się ciężka. Coraz cięższa. Jest bardzo ciężka. Jest tak ciężka, że nie mogę jej unieść. Wdech i wydech. I całe ciało rozluźnia się od głowy do stóp. Ciało coraz cięższe, bardzo ciężkie. Nasze stopy stają się swobodne, odprężnione. I teraz interesujemy się naszymi łydkami. Możemy poczuć ciepło i ciężar naszych łydek. Uda ciężko opadają na podłoże. Nasze biodra są ciężkie i nienapięte.
I całe nasze ciało rozluźnia się. Milimetr po milimetrze. Coraz cięższe, swobodne, rozluźnione. Nasza klatka piersiowa może porusza się, podczas gdy oddychamy swobodnie, miarowo. Serce bije spokojnie. Wszystkie mięśnie naszej głowy, twarzy i szyi rozluźniają się z każdym naszym wydechem. Coraz bardziej rozluźnione. I z każdym naszym wdechem coraz więcej spokoju, odprężenia. I z każdym naszym wydechem ciało coraz bardziej rozluźnione. Usta są rozluźnione i język spoczywa w buzi spokojnie, swobodnie. Wszystkie mięśnie wokół oczu rozluźniają się. Głowa spoczywa spokojnie, zupełnie bezwładnie. Jest ciężka, bardzo ciężka.
Całe ciało jest swobodnie odprężone i bezwładne. Odczuwam spokój, rozluźnienie. I głęboki spokój i wewnętrzna cisza płynie od głowy do stóp albo od stóp do głowy. I teraz może możemy poczuć, że ciepło przepływa przez naszą prawą rękę. Możemy poczuć je coraz bardziej wyraźniej. Nasza prawa ręka jest coraz cieplejsza. Prawa noga jest coraz cieplejsza. Możemy sobie wyobrazić, jakby słońce świeciło na te części ciała. Ciepło, przyjemne ciepło. Ciepło przepływa przez moją lewą rękę. Z każdą chwilą mogę poczuć to bardziej wyraźniej. Ręka jest coraz cieplejsza. I to ciepło odpręża każdy kawałek mojego ciała. Moja lewa noga jest ciepła. Ciepło przepływa przez moją lewą nogę. Jak promienie słoneczne, które głaszczą moją lewą nogę. I z każdą chwilą mogę poczuć to coraz wyraźniej.
I to ciepło odpręża każdą część mojego ciała. Lewa noga jest coraz cieplejsza. I to ciepło przemieszcza się teraz na klatkę piersiową. Czuję ciepło, przyjemne ciepło na splocie słonecznym. Przyjemne ciepło ogarnia całe moje ciało. Ciało, które się rozluźnia, odpręża z każdym moim wydechem, świadomym albo nieświadomym. Moje ciało jest ciepłe jakby w kąpieli. Czuję się, jakby bym był w kąpieli. Cudowne odprężenie. Ciepło, który odpręża każdy kawałek mojego ciała. Jestem spokojny i odprężony, bezpieczny. Wielki wewnętrzny spokój ogarnia całe moje ciało. I ten spokój zostaje we mnie. Zostaje we mnie dziś, jutro, przyszłe dni. I ten spokój daje mi siłę i pewność siebie.
Uczucie bezwładu powoli ustępuje i znika. Powolutku możemy otworzyć nasze oczy, uświadomić sobie każdą część naszego ciała. Oddychamy lekko, miarowo i spokojnie. Uświadommy sobie każdą część naszego ciała. Możemy powolutku się poruszać. Możemy przeciągnąć się jak kot. Możemy ziewać, poruszać nasze nadgarstki leciutko, lekko. Wziąć głęboki wdech i wydech. Możemy poczuć się odprężeni. Możemy mieć uczucie rzezkości, uświeżenia. Jest mi lekko i jest mi dobrze. Bardzo dobrze. Przyjemnie. Dziękuję. Do usłyszenia.